I co? To działa! Tak! Zdrowko! Skoro elfy nie mają żadnych szans, żeby znaleźć kolejny kryształ, to możemy zrobić sobie wolne, żeby uczcić... Moje zwycięstwo! Chwila! Jakie znów twoje zwycięstwo? Ja trafiłem te bestie! Tangini! I co z tego? Ja dowodzę! Więc zwycięstwo idzie na moje konto! Nawet nie wpadłaś na to, w co celować! Tangini, tangini! Huh. Żaden tam z ciebie! motyl! Co? Niemożliwe! Przeklęte elfy! Fadl, muszę przyznać, że jestem pod wielkim wrażeniem. Jeszcze nie użyłeś linko stabilizatora. Wiesz co, wolałbym raczej nie sprawdzać, jak to działa. Nie, bo... przepraszam, że przeszkadzam, ale mamy towarzystwo. Tylko zróbcie tak, żeby ta tłusta ma już nie latała! Nigdy! Dobrze! Genialna, pani generał! Ognia! Spokojnie, cudko. Obronimy cię! Możesz na nas liczyć! Zmieniłem zdanie. Sprawdzę, jak działa twój wynalazek! W lewo! W lewo! Nie w to lewo, Move! Nie wiem dlaczego, ale to nie działa jak powinno. Fadl, chodź tu, zastąp mnie! O, Fadl, źle poprowadziłeś linki! Fadl! Dobra, prawa to lewa, a lewa to prawa. Skupcie się na wielkim motylu! A ty się skup na tym! O! Oh, pięknie! Oh, ja się nigdy nie poddaję! Świetna robota, on